Siemanko. Dzisiaj będzie o Musa Textilis. Mam oto taką sadzonkę. Była zakupiona jako taka malutka sadzonka z dwoma listkami. No ale już jest teraz dosyć, dosyć ładna. Więc tak, pieniek ma no jeszcze nie za gruby, taki średni, ale za to wybarwienie liści, jakie ma, no to naprawdę coś pięknego. Od spodu też po prostu piękne. Ten troszeczkę mniej. No te stare liście takie dosyć, dosyć tutaj popalone, dlatego że stał on w szklarni i wystawiłem go od razu na pełne słońce. No i troszeczkę sobie tutaj przycierpiał, ale jak widać już te nowe listki, no piękne. No i z środka idzie kolejny listek. Tak wygląda. Na razie stoi w donicy. Ale myślę, że za rok będzie w gruncie. Na pewno będzie w gruncie. No i dobra. Na razie.